Dzień dobry.
Szczęść Boże, moi drodzy.
Cześć.
Dzisiaj chcemy kontynuować temat, który ostatnio wspomnieliśmy. Wspomnieliśmy ostatnio o, o, o ziemi, a dzisiaj chcemy powiedzieć...
O ziemi i o tym, że Pan Bóg panuje nad ziemią, nad przyrodą.
Tak. A, a dzisiaj chcę wam powiedzieć, kto jest panem w ogóle przyrody, kto jest panem natury. I, i komu powinniśmy zaufać, kiedy na ziemi dzieją się różne rzeczy, katastrofy ekologiczne, czy jakiekolwiek inne katastrofy. Kto, kto ma moc, aby nas od tego uchronić? Kto ma moc powiedzieć umilcz, milcz, wycisz się.
A jesteśmy tutaj w pięknych progach nad stawami u Michała, rodziców Michała.
Myślę, że, myślę, że jesteśmy na, na naszymi stawami.
Tak.
Jako że jesteśmy małżeństwem, to na naszymi stawami.
<laughs> Wszystko w rodzinie jest.
A więc zaczynamy. Więc zaczynamy od określonego fragmentu.
Tak. Zacznijmy od e, fragmentu dobrze też znanego. Jezus chodzi po wodzie. To jest z Ewangelii według świętego Mateusza fragment. Zaraz potem polecił swoim uczniom, aby wsiedli do łodzi i przeprawili, przeprawili się przed nim na drugi brzeg. On tymczasem miał odprawić tłum. Kiedy ludzie się rozeszli, wyszedł na górę, aby się modlić w samotności. Zapadł wieczór, a on sam tam przebywał. Tymczasem łódź oddaliła się już wiele stadiów od brzegu. Fale nią miotały, gdyż wiatr wiał z przeciwnej strony. O czwartej straży nocnej przyszedł więc do nich po jeziorze. A gdy uczniowie zobaczyli go idącego po jeziorze, przestraszyli się i mówili, to jakaś zjawa. I ze strachu zaczęli krzyczeć. Wtedy Jezus natychmiast przemówił, uspokójcie się, ja jestem, nie bójcie się. Piotr więc rzekł, Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do Ciebie po wodzie. A on odpowiedział, chodź. Piotr wyszedł z łodzi i po jeziorze przyszedł do Jezusa. Gdy zauważył, że wieje silny wiatr, przeraził się i zaczął tonąć. Wtedy krzyknął, Panie, ratuj mnie! Jezus zaraz wyciągnął rękę i chwycił go. Powiedział mu, człowieku małej wiary, dlaczego zwątpiłeś? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, oddali mu hołd i wyznali, Ty naprawdę jesteś Synem Bożym.
Elementem takim tekstem w Biblii jest to, że jak Jezus szedł do tej łodzi, to łódź się zaraz znalazła na drugim brzegu. To jest też warto to zauważyć, że a chociaż było na środku. Pan Jezus potrafi nagiąć rzeczywistość, potrafi uratować i pozwala też tym, którzy wierzą, chodzić po wodzie. Jak wędrowałem po Europie po, bez pieniędzy, z Jarkiem, bez pieniędzy, bez, praktycznie bez żadnej mapy, bez języka, ja wielokrotnie widziałem, że Pan Bóg robi to, co chciał, że naginał rzeczywistość, naginał czas.
I, i zatrzymywał te osoby, które chciał i kierował nas w te miejsce, które chciał, abyśmy byli. Jak powiem tak, że jeśli wędrujemy po Europie Zachodniej, to jest tam mało kościołów katolickich, a to, że my z Jarkiem tam byliśmy praktycznie codziennie na mszy świętej czy na Eucharystii, to uważam za wielki cud. Działanie Boga, które się troszczy o to, byśmy nam nie zabrakło chleba z nieba. Nie zabrakło nam Jezusa, który mnie, tonącego, który czasami się tam bał i się lękał, kiedy siedział czterdzieści parę czasami godzin na jakimś miejscu, nie mógł z nikogo zatrzymać, do góry, aby mnie podbudować, aby w momentach, kiedy wielu ludzi mnie odrzucało, żeby mnie zabrać Jarka dalej w drogę, to modląc się pokazywał mi, że jest inna droga, że ja nie chcę, Michał, żebyś szedł tędy, ale żebyś poszedł tamtędy. I wtedy działy się cuda, działy się cuda miłości Jezusa. My często się boimy, często tracimy wiarę, często toniemy jak Piotr, tylko dlatego, że nie patrzymy na Jezusa, patrzymy na żywioły. A tak naprawdę nasz Bóg jest większy niż te żywioły, Pan Bóg jest większy niż wszyscy możni tego świata, jest większy niż cały ten wszechświat, bo On go podtrzymuje w swoim istnieniu. I warto po prostu patrzeć na Jezusa. I za... A moja żona też może coś tutaj chce powiedzieć.
Tak, bym chciała opowiedzieć o sytuacji z autostopu, kiedy właśnie staraliśmy się być codziennie na mszy świętej i bardzo tej mszy poszukiwaliśmy. Kiedy staliśmy, łapaliśmy autostop, to było właśnie w okolicy jakiejś tam siedemnastej, osiemnastej i usłyszałam dzwony kościelne, których nie słyszał Michał ani Ewa, z którą wtedy podróżowaliśmy. I postanowiliśmy sprawdzić, co to, czy tutaj jest rzeczywiście jakiś kościół w pobliżu. Zapytaliśmy tubylców, oni potwierdzili, że tutaj dziesięć minut drogi stąd jest, więc w te pędy zarzuciliśmy nasze ciężkie plecaki na plecy i dawaj pod górę, pędzimy. I okazało się, że jest kościół otwarty, więc z nadzieją w sercu wchodzimy do niego. No okazało się, że msza właśnie się skończyła, więc poszliśmy do e, księdza poprosić o udzielenie nam Eucharystii, na co ten ksiądz się nie zgodził. Więc zaczęliśmy go przekonywać, opowiadać, że jesteśmy pielgrzymami, podróżujemy bez jedzenia, bez pieniędzy, na opatrzności Bożej e, i że bardzo nam zależy na przyjęciu Pana Jezusa w komunii. Na co ten ksiądz powiedział, że wie to wszystko, bo on nas zna. Się zdziwiliśmy, skąd nas zna. Czarnoskóry ksiądz, w ogóle nie kojarzymy. On mówi, płynęliśmy razem promem tydzień temu. E, okazało się, że był to ksiądz, z którym rzeczywiście kilkaset kilometrów e, wcześniej, tak, dalej, e, rozstaliśmy się e, z jego grupą konkretnie, e, grupą takich włoskich turystów, którzy wracali, tak jak my z Medjugorje.
I on nas zapamiętał, byliśmy charakterystyczni, no my jego, mnie też myślę, że wiele osób o białej skórze ma trudność z rozpoznawaniem osób o skórze czarnej, tak. Więc to taki przypadek. A jeszcze w tym wszystkim to, to był taki moment, kiedy zupełnie już straciliśmy wszystkie pieniądze i nie mieliśmy co jeść. A ten ksiądz nas ugościł, dał nam obiad, dał nam nocleg i potem jeszcze śniadanie i zaopatrzył nas.
Ale co było ciekawe, my wtedy wracaliśmy z Medjugorje, a tydzień później też tam zastawiono nas na cypelni przez takiego muzułmanina, który nas wcześniej przenocował. Trafiliśmy na bus, który jechał w tym miejsce, tam nas zostawił, tam nie mieliśmy pieniędzy. I się okazało, że tego dnia też jest tam spotkanie i modlitwa o pokój. Było bardzo charakterystyczne, że spotkaliśmy wielu innych grup, grupy ludzi. Kilkaset kilometrów dalej, gdzie myślę, że jakbyście zagrali w lotto, to szybciej wygracie w lotto, niż byście trafili na autostopa w to miejsce w tym czasie <laughs> takie spotkanie.
Żeby trafić do małej miejscowości, spotkać tego samego księdza.
To księdza, który jeszcze odpowiadał za to, żeby nas z, z Ancony wziąć do Loreto i że on był przewodnikiem grupy, która za to odpowiadała i on miał wziąć, wziąć i dać odpowiedź, czy możemy jechać tydzień wcześniej z, tej, z tego, z Ancony z portu do Loreto, takiego miasteczka, gdzie mogliśmy się przenocować. Więc to jest, to jest coś, co wstawiam, że możecie rzucać lotto, szybciej wygracie niż traficie w taki sposób na autostopie.
Albo jest to przynajmniej tak samo prawdopodobne, jak wygrana w lotto.
Ja uważam, że to jest mniej prawdopodobne niż wygranie w lotto.
Na pewno nas to bardzo zaskoczyło i ich też.
No tak, to na pewno. <laughs> Teraz mamy jeszcze kolejny fragment. Tutaj moja małżonka go otworzy.
To jest e, fragment też z jeziorem. E, Według świętego Marka Ewangelia. Uciszenie burzy na jeziorze. Tego samego dnia, gdy nastał wieczór, powiedział do nich: przeprawmy się na drugi brzeg. Zostawili więc tłum i zabrali go tak, jak był, w łodzi, a inne łodzie płynęły za nim. Wtem zerwał się gwałtowny wiatr. Fale zalewały łódź tak, że już się napełniała. On zaś spał w tyle łodzi, oparty na podgłówku. Budzili go, mówiąc: nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On obudzony zgromił wiatr, a do jeziora powiedział: milcz, ucisz się. Wtedy wiatr ustał i zapanowała głęboka cisza. Do nich zaś powiedział: czemu się boicie? Wciąż jeszcze nie wierzycie? Wtedy ogarnął ich wielki lęk i mówili jeden do drugiego: kim on właściwie jest, że nawet wiatr i jezioro są mu posłuszne?
Mi się kojarzą kilka momentów, jeśli chodzi o moje życie z burzą. Ja taki moment, to mamy tutaj ten dom. <clears throat> Pamiętam, że jak szła taka bardzo silna nawałnica na, na ten dom, to my ja z moją mamą i z babcią modliliśmy się na różańcu i ta burza nie zrobiła naszemu gospodarstwu żadnej, żadnej szkody. Ona jakby pękła, tak miałem takie odczucie. Nie wiem, czy trudno, trudno mi teraz to wyjaśnić, ale z jednej, z drugiej strony tego, tego, tego naszego gospodarstwa były szkody, a u nas nie. Pamiętam też taką inną sytuację, kiedy jechałem na adorację i pamiętam, że zobaczyłem, że biegną takie dziwne burze. To pierwszy raz widziałem taką dziwną burzę, która wpędziła. I łapałem autostopa.
I auto, zatrzymał się os- ostatni możliwy autostop, który mógł mnie uratować przed tą burzą. I on mnie wziął. Ja wtedy jechałem na adorację Najświętszego Sakramentu, żeby uwielbić Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Pan Jezus się zmiłował, żeby ta burza mnie nie, we mnie nie uderzyła.
Ja natomiast miałam takie doświadczenie z moją przyjaciółką Ewą, jak podróżowałyśmy, to ani raz nas nie zmoczył deszcz, a wiele razy miałyśmy taką sytuację, że dopadałyśmy jakiegoś schronu no, tuż przed wybuchnięciem właśnie burzy. Albo właśnie, że jechałyśmy autem i wtedy padał deszcz, ale my nigdy przez całe dziesięć dni nigdy nas nie zmoczyło.
To jak ja wędrowałem z Jarkiem, to dwa razy weszliśmy w burzę, raz w Czechach. <laughs> Dobrze, nas taki, taki wtedy nocowaliśmy na takim, takiego, takiego gospodarza na tym, a drugi raz w Austrii, kiedy zaczęliśmy moknąć. Ja nie i w ogóle nie pamiętałem już w ogóle języka niemieckiego i zacząłem się modlić Ducha Świętego, co mam zrobić. Ja napisałem na karteczce po tej burzy, że szukam księdza i potem, że szukam księdza polskiego. I potem pamiętam, że poprzez to, że już nawet już telefon rozładował, żebyśmy tam było nawet bardzo zimno, trafiliśmy do takiego polskiego misjonarza, tak księdza Tadeusza, który nas przenocował, który dał nam nocleg i potem z tej swojej parafii zamiast na Kahlenberg koło Wiednia. To tutaj chcę być wdzięczny temu księdzu, temu, że Pan Bóg działa, że jak się modlimy, to pokazuje, tak, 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 ale też, że po prostu Pan Bóg pokazuje nam poprzez modlitwę, przez modlitwę i wołanie do Niego, w jaki sposób nas uratować.
I tej osobie, która skierowała.
Ci wiedzieli, że mają budzić Jezusa, a wtedy oni siłowali siebie ratować, <laughs> a nie Jezusa, bo oni o sobie wołają. Panie, nie obchodzi się, że giniemy, nie pytają się, Jezu, ty giniesz, tylko my giniemy. A Jezus mówi, jesteście ludźmi małej wiary. Jeśli my mamy naprawdę wiarę, to taka burza, huragan, trąba, hur- to nie jest niczym. Wielu, wielu wielkich świętych, jak modli, modląc się, potrafiło nagiąć rzeczywistość, potrafiły się ruszyć góry, skakać góry, potrafiły huragany zmieniać rzeczywistość, czy jak święty Paweł być uratowany, czy tak jak święty, jak, jak, jak Jonasz, który został wyrzucony do morza i wieloryb i burza ustała.
Dzięki Panu Bogu oczywiście Jego sile i mocy. Tak, a to ważne, że rzeczywiście Jezus śpi w tyle łodzi, która jest najbardziej narażona na zatonięcie, tak jak słyszeliśmy.
Zatonięcie. Więc, więc myślę, że, myślę, że warto po prostu widzieć tutaj Jezusa i, i, i patrzeć, że jeśli jest burza, jest huragan, to się modlić. Powiem wam jedną rzecz, czy jak, jak się na przykład czyta mistyków świętych katolickich, to na przykład tam jest poruszone, że jeśli ktoś odmawia różaniec codziennie w domu, to jest szczególnie pod opieką Pana Boga. Jak ktoś rozważa drogę krzyżową, jest szczególnie Pana Boga. I wiele nieszczęść, takich właśnie zjawisk, zjawiskowych, czyli huraganów, burz omija te miejsca, że one nie są niszczone. Mam tutaj kolejny fragment.
Z Ewangelii według świętego Marka o drzewie figowym. Następnego dnia, gdy wychodzili z Betanii, poczuł głód. Widząc z daleka drzewo figowe pokryte liśćmi, podszedł, aby zobaczyć, czy przypadkiem czegoś nad nim nie znajdzie. Lecz kiedy do niego podszedł, nie znalazł nic oprócz liści, gdyż nie był to czas na figi. Wtedy powiedział do drzewa: niech już nikt nigdy nie zje z ciebie owocu. A słuchali tego jego uczniowie.
I potem chwilę dalej się okazuje. Przechodząc rano, zobaczyli drzewo figowe uschnięte od korzeni. Piotr przypomniał sobie wypowiedziane o nim słowa i rzekł: Rabi, patrz, drzewo figowe, które przekląłeś, uschło. Jezus im powiedział: Miejcie wiarę w Boga. Zapewniam was, jeśli ktoś powie tej górze, podnieś się i rzuć się w morze, a nie będzie powątpiewał w sercu, lecz wierzył, że to, co mówi, spełni się, to tak mu się stanie. Dlatego mówię wam, wierzcie, że otrzymacie wszystko, o co prosicie w modlitwie, a to wam się stanie. A kiedy przystępujecie do modlitwy, przebaczajcie, jeśli macie coś przy-, przeciw komu, aby również wasz Ojciec, który jest w niebie, przebaczył wasze przewinienia.
Pierwsze, jeśli chcemy doświadczyć cudów i moc Pana Boga, który działa i który potrafi naginać rzeczywistość, naginać prawa przyrody, to powinniśmy mieć przebaczenie i modlić się za naszych oprawców, modlić się za innych. W ogóle jeśli chcemy utrzymać doświadczyć Bożego błogosławieństwa, to mamy się modlić. Możliwe, że dzisiaj świat wygląda jak wygląda i jest coraz bardziej w jakimś chaosie, tego, że nie zwraca się do Stwórcy, który ten chaos potrafi opanować. Tak jak Jezus powiedział temu figowcu uschnij się, to my, nie modląc się do tego, nie pozwalamy Jezusowi powiedzieć tej ziemi, błogosławię Ci, daj jej owoce. Jeśli my nie prosimy Boga o błogosławieństwo dla naszych domów, dla naszych rodzin, dla naszych pól, o opiekę Boga, możemy zakładać jakiejś nauce, możemy wierzyć jakimś innym rzeczom, ale to nas nie obroni. Jedynym tym, kto nas jest w stanie obronić, to jest Pan Bóg, bo On jest ponad tym wszystkim. On jest Panem i Stworzycielem tego wszystkiego. No, możemy sobie postawić naukę jako w miejsce Pana Boga. Możemy tak zrobić, ona się rozpadnie, ona kiedyś przeminie z tym światem. Jezus to mówi, że ona przeminie. Więc jedyną kwestią, którym i tym fundamentem, który nas chroni, i tą twierdzą, która jest niezachwiana i której nic nie jest w stanie przemóc, to jest Pan Bóg. Jeśli On powie tutaj moim stawom, rozmnażajcie się ryby, to będzie tyle ryb, że ryby wylecą ze stawu, bo się nie pomieszczą. Ja to po prostu wierzę. Jak, jak wędrowałem po Europie i na przykład było mi potrzebne pranie, to Pan Bóg w tym momencie dawał mi pranie. Jak Pan Bóg, jak było mi potrzebne w tym momencie jakieś pieniądze, to jeszcze o to nie żebrałem, tylko się dzieliłem wiarą, to Pan Bóg te pieniądze dawał. Jeśli mi był potrzebny dach nad głową i też o to za bardzo nie prosiłem, Pan Bóg to bezpośrednio dawał, bo On wiedział, że w tym momencie jest ten dach potrzebny.
My miałyśmy nawet jeszcze ciekawie pod tym względem z moją przyjaciółką, że nawet dokładnie uzupełniały nam się konkretne produkty żywnościowe, których potrzebowałyśmy. Czyli jak kończyły nam się warzywa, to zaraz coś tam dorzucał jakiegoś ogórka. Jak kończyły nam się pieczywo, to dostawałyśmy bułki. Jak kończył nam się ser, to dostawałyśmy tym razem wędlinkę. Więc zawsze miałyśmy wszystkiego odpowiedni zapas.
Jeśli nawet macie problem, żeby w to uwierzyć, to uwierzcie, że macie Boga Ojca, który was nieskończenie kocha. I jeśli się pozwolicie Mu prowadzić, czyli przestaniecie się trzymać jakichś własnych zabezpieczeń, na przykład pójdziecie na Europę, na autostopa, powiecie: Panie Boże, jeśli jesteś, daj nam się poznać. To ja wierzę, że na takiej podróży autostopowej, czy podróży, gdzie nie mamy żadnych zabezpieczeń, które nas trzymają, jakichkolwiek innych, oprócz samego Boga, to Pan Bóg pokaże, że On jest, że On działa i że On żyje. Że jest Bogiem żywym.
A my bardzo polecamy tego typu podróżowanie. Ja osobiście mogę powiedzieć, że dla mnie to był wyjątkowy czas takiego podróżowania na opatrzności. Takie no jedyne w swoim rodzaju doświadczenie. Ja czułam się jak, jak właśnie uczniowie posłani przez Jezusa bez, jak, czy w sandałach, tak?
Bez sandału, bez wstrząsu, bez niczego. Czy w sandałach, bez wysokim taki, bez, bez wstrząsu.
Ale bez, bez dwóch sukien. Tak, bo to nie tylko chodzi o to, że to zupełnie właściwie nie chodzi o to, że mieliśmy co jeść i, i że dostawaliśmy pieniądze, bo to nie chodziło o to, że potrzebowaliśmy jakiejś wakacji i ryzyka. Tam chodziło o to, że my spotykaliśmy ludzi i że dzieliliśmy się wiarą, a Jezus powiedział, że zasługuje robotnik na swoją zapłatę, więc dlatego dostawaliśmy wszystko, czego potrzeba, nocleg, jedzenie, żebyśmy mogli po prostu tam funkcjonować.
Ale też doświadczyliśmy ogromnej miłości Boga Ojca. Pamiętam taką sytuację, jak byliśmy na lotnisku, widzieliśmy Boga i wyszliśmy. Ja sobie pomyślałem, że przecież jeszcze przez te dwa miesiące wędrówki ani razu nie byłem nad morzem. I co się stało? My złapaliśmy takiego autostop, jedzie muzułmanin, on mówi, że jedę nad morze. I pojechaliśmy na taką plażę z, z takim wulkanicznym piaskiem. I on...
Tak, to było tak dosyć zabawne, bo ten y, muzułmanin mówi, że chętnie was podrzucę, no ale jadę teraz na dwie godziny nad morze, więc jeśli się zgodzicie pójść ze mną, a Michał rzeczywiście wtedy tuż przed tym wypowiedział takie życzenie, więc oczywiście z dużym entuzjazmem pojechaliśmy z nim.
Pojechaliśmy. Więc popływałem w Morzu Tyrenejskim, przy blisko, przy blisko Rzymów i mieliśmy czarny piasek. Pierwszy raz. Potem jak byliśmy żoną na Teneryfie, to drugi raz spotkaliśmy czarny piasek. Ale to tak najogólniej. Więc widać, jak Pan Bóg słucha naszych pragnień. Jeśli my pozwalamy, aby On zadziałał w naszym życiu, aby wylała się Jego łaska, kiedy rzeczywiście zaczynamy Mu ufać, a nie sobie i innym, tylko Jemu, to się dzieją cuda.
Ja bardzo mam takie ogromne odczucie opieki Boga Ojca nade mną. Wiem, że, że On rzeczywiście troszczy się o mnie jako o swoją córeczkę i daje mi wszystko, czego potrzebuję. I szczególnie zaczęłam tego doświadczać po swoim takim nawróceniu, czyli przejściu z takiego letniego katolicyzmu na taką jakby bardziej świadomą, głębszą wiarę. To od tej pory moje życie poukładało się, od, począwszy od spraw zawodowych, aż po znalezienie mojego cudownego męża i dziecko.
Jeśli chodzi o dwa aspekty, żeby te błogosławieństwo mieć, to trzeba wierzyć w łasce uświęcającej, to jest jedno, żeby nasze oczy są otwarte i nie oddzielani są od Boga, i przebaczeniu sobie drugiemu człowiekowi, bo to też oddziela błogosławieństwo. Na zakończenie mam tutaj jeszcze jeden fragment, już będzie już ostatni.
To o Janie Chrzcicielu, który zapytywał o Jezusa. Kiedy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, wysłał do niego swoich uczniów z zapytaniem: czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też mamy czekać na kogoś innego? A Jezus im odpowiedział: idźcie i opowiedzcie Janowi o tym, co słyszycie i co widzicie.
Niewidomi odzyskują wzrok, kulawi chodzą, trędowaci stają się czyści, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, a ubogim jest głoszona dobra nowina. To jest też tutaj Jezus zacytował fragment ze Starego Testamentu. Szczęśliwy jest ten, kto we mnie nie wątpi.
Myślę, że jesteśmy szczęśliwi wtedy, kiedy całym sercem, umysłem, wszystkim czym jesteśmy, wierzymy Jezusowi i w Jezusa. Jezus jest moim Panem, Zbawicielem, chcę to powiedzieć. Jest tym, który mój los zabezpiecza i wiem, że w Jego imieniu jest moje zbawienie. I wiem, że nawet jeśli ktoś mi odbierze życie dla wiary w Niego, to moje życie będzie kontynuowane dalej. Ja doświadczyłem uzdrowienia, uwolnienia w moim życiu i też myślę w jakiś sposób wskrzeszenia z totalnego bagna grzechu do życia we świętości. Staram się żyć świętym życiem, chociaż jestem nędznym robalem.
To nie znaczy, że Michał uważa się za świętego, tylko chodzi mi, chodzi mu o to, że stara się żyć według Bożych przykazań.
Nie upada. Przykazań, tak. To, to jest, to jest to. I też moja żona, jak ja, doświadczamy tego, że Pan Bóg potrafi uzdrowić człowieka. Kilka razy takie doświadczenie mieliśmy w trakcie modlitwy za kogoś. To Pan Jezus uzdrawiał. I będąc na różnych rekolekcjach, gdzie Pan Bóg szczególnie namaszcza określonych kapłanów, czy określonych ludzi, którzy mają określone charyzmaty, dostrzegaliśmy, jak Pan Bóg uzdrawiał, uwalniał ludzi. A niektórzy mówili, że nawet ich wskrzeszał.
Wierzymy w to, że, że dzisiaj wskrzeszenia też się dzieją, tak.
Wierzymy. Tak, wierzymy w to, że, że, to jest, że jest to, jest to obecne, bo jest to moc Boga, Boży palec, który potrafi zrobić wszystko. Zostańcie z Bogiem. Życzę wam wiary.
Ufajmy Panu Bogu, ufajcie Bogu, Ojcu, bo On o was się troszczy i wszystkie włosy na waszej głowie są policzone, to jest prawda. Wszystko, co jest napisane w Słowie Bożym, jest prawdą.
Życzę wam żywej wiary w Jezusa, jako jedynego Pana i Zbawiciela. Zostańcie z Bogiem.
Trzymajcie się.
Cześć, pa.